Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj nagramy, jak grać w Brawl Stars. Tylko nam się tu włączy wszystko. Możemy grać. Jeszcze mi baterii szybko wywaliło. I dzisiaj pokażę po prostu, jak wbijać łatwo puchy. I zobaczymy. O, tyle mam właśnie puszek. 400, 100, 700 pucharków. Wbiłem to w niemały 1000, przyznaję się. O, tyle mam na 15 rangu wszystkie. Tutaj mam niestety tika na szóstym, bo za bardzo nie chce mi się wbijać puszek. Ale mogę wam pokazać, jak gram na solo. Załóżmy na przykład Bullem. Jak widzicie, kupiłem do niego skina, bo nie miałam na co wydawać. No i lecimy z giereczką. Może winek na się uda. Tu mamy Poka, który już chce nas zabić, ale jestem trochę lepszy od niego. Może uda się. Kurde, Poko. Jestem teraz ogólnie rip, bo Poko mnie goni, a ja muszę go na blisko wziąć i... O, cały środek dla mnie, fajnie, fajnie. Dobra. Widziałam Tarę tam, no właśnie, ona na soczku będzie śmigała. I wleciał właśnie Darryl na środek, który ma soczka i się nie chce do niego zbytnio podskakiwać. Żeby nie padnąć tak głupio. Gdzie? Kurde. Aj, szóste miejsce. Wszystko przez stare. Kurde. No zrobię. No, dobra. Let's go jeszcze raz. Jeszcze taka jedna gierka, to jest mój drugi filmik na kanale, to poproszę o subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, no i komentarzyk dla rozmaicenia. To jest mój drugi filmik na YouTubie, dopiero zaczynam z nagrywaniem, a to jest Brawl Stars, no po prostu lubię w niego grać i zapraszam na mojego TikToka, jeśli ktoś ma TikToka, to zapraszam, a jeśli nie, no to nie będę żulił. Nie, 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 aj. Porażka. Ogólnie Rose mam najlepszym tym. Zaraz pokażę wam, jak gram Rose'ą. No, potrafię Rose'ą grać. O, może coś wydropi. Nie, nic. Szkoda. Ale wam pokażę, jak ja Rose'ą gram. To coś dopiero się zdziwić, jak to się gra po prostu w Brawl Stars. Ja potrafię Rose'ą grać. I po prostu pokażę wam.
Oj, po prostu miałem na chwilę laga, a nie, kurde. Przez to, że Szelka mi zabrała percubesy. O, kolcik, któremu zabiorę percuby, że nad go zabiję. O, udało się. Teraz pokażę wam. Ja nie jestem podróbką Dexy, ja po prostu nie miałem żadnego innego niku do wymyślenia i takiego wybrałem. Kurde, ból. Dobra. Jeśli chcecie nowe filmy z Brawl Stars, no to po prostu wiecie, no to zbieram. Zbieram, mam 55 gemów. Jeśli uzbieram 80, to robię opening z małymi skrzynkami o tymi o i z tymi o. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i ciao.